Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolonia e, Lasius bodajże brunneus. Dzisiaj pokażę Wam e, kolonię, która super e, kolonię. Z królową, która super czerwi. Czekajcie, zobaczmy, to jest królowa, widać ją. Jakbyś chciała się pokazać. O, troszeczkę zwariowała, bo ją zestresowałem e, puknięciami. Zobaczcie, jest masa jajeczek. Tam mamy masę poczwarek. Zoomujesz się troszeczkę. I tak. Próbówka już jest ewidentnie do wywalenia. Czas na zmianę. Zobaczcie, jak to wygląda. I tak, mamy masę potomstwa. Tutaj dajmy od góry. W tej, w tej rureczce za dużo już nie widać. Ale tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo poczwarek. I cóż, ogólnie królowa jest z, z pnia, że tak powiem, z wycinanego kawałka drewna. Starałem się tutaj wyrwać jak największą część tej kolonii. Królowa niestety ma delika- naprawdę mikroskopijnie, znaczy no, delikatnie nadgnieciony odwłoczek. Ale jak widać, w niczym jej to nie przeszkadza. Wszystko, wszystko z nią jest ok, jak widać. Jajeczek jest naprawdę masa. Spróbujemy troszeczkę, pokręcimy, co? Trochę je zdestresujemy. Ale lasiusy są w miarę odporne na takie rzeczy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Uuu, zaraz sobie to ogarną. Jest naprawdę ich tam multum. O, chyba je lekko wkurzyłem. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się e, dzieje. W ogóle czas na gniazdo, bo ta próbówka już im nie wystarcza ewidentnie. E, I tak. E, na ręce znajdują się dwie próbóweczki z wodą. Co jakiś czas je wymieniam. Mamy e, już tutaj mrówki przynoszą poczwarki również, bo tam w tym gnieździe to już jest naprawdę licho e, z miejscem. I tak, mamy miejsce na, e, mamy na, jak widać, syf. Jest poidełko, karmidełko i masa karaczanów. Wrzucam im tak co mniej więcej trzy dni pół karaczana. Jak widzicie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć razy trzy, piętnaście dni. Pół miesiąca było niesprzątane. Może, może lepiej, <laughs> bo jeszcze wyciągałem w międzyczasie im stąd, że tak powiem, odpady. I zobaczmy, tak to wygląda. Bardzo fajna kolonia. Jest u mnie, teraz będzie drugi rok. W tamtym roku ją zdobyłem. W tym roku ją... No, w tym roku ona wygląda tak. Bardzo fajnie się rozwija. Ogólnie bardzo żarłoczne mrówki, polecam. Takie typowe lasiusy. Jak dostaną żarełko, od razu się tutaj zbiegają. Miodek również. Zjadają naprawdę, naprawdę wszystko. Choć miodku jaki już im mają dosyć, jak widzicie, cały oblepiony resztkami. Oczywiście mrówki robią to po to, żeby się nie utopić i ratują dzięki temu swoje siostry.
Dobra, taki szybki przeglądzik. Może zrobimy odcinek ze sprzątania u nich. Cóż, zobaczymy, ale są naprawdę bardzo dzikie. Muszę tutaj nałożyć fluon na górę, bo inaczej nici ze sprzątaniem. Dobra, dzięki za obejrzenie, hejo!